Kolegów hodowców. Sezon się zakończył, młodych, także chciałem zaprezentować parę gołębi z mojej hodowli Janssenów De Klak. Jeszcze nie są całkiem gotowe, jest tu parę też późnych gołąbków, ale po prostu przyszła pora i trzeba te gołębie po prostu sprzedać. To jest po prostu samiczka, tak wygląda. Generalnie większość tutaj gołębi są z Krasa. I numer gołębia to D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem trzysta pięćdziesiąt jeden. Tak wygląda ta samiczka. Jeszcze ma, no, jeszcze jedno, jedno pióro do wypierzenia. Następny gołąbek to jest jeszcze piszczek. Nałożę mu znacznik, żeby mój syn mógł sobie dać radę. W tym roku gołębie leciały fajnie na młode gołębie, stare tylko wkładałem sporadycznie. Młode trenowała żona z córką. Bardzo fajnie leciały gołębie, generalnie bez strat. Tak wygląda ten gołąbek. Ten jest akurat ze sto jeden. Jeszcze piszczek. Tak wygląda ten gołąbek. Młodziutki. Prawdopodobnie samiczka. Taki trochę szali. Minimalnie przebija. I numer tego gołąbka. Obrączki są od Roberta Bauera, czyli zero czterysta dwanaście, dwudziesty drugi rok i numer gołąbka siedemset dwanaście. To jest samiczka. Zobaczymy. Założę znacznik. W tym roku, jak mówię, straty nie były duże. Zacząłem gołębiami sześćdziesiąt siedem, skończyłem sześćdziesiąt trzy. Także straty były minimalne. Aczkolwiek u nas w oddziale po prostu dużo hodowcy stracili gołąbków. Chcieliśmy lecieć jeszcze dwa ostatnie loty, tylko trzy loty się odbyło, no ale niestety nie było takiej woli i po prostu nie leciliśmy. To jest prawdopodobnie samiczka tak samo.
Tak wygląda. Bardzo mocna. Tutaj widać drugi rząd wymienia, tutaj jeszcze dwa pióra do, do wymienienia. Prawie, prawie gotowa już jest. To jest tak samo samica z krasa. Myślę, że samiczka. Myślę, że samiczka. A, i numer tego gołąbka to jest yy, D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem czterysta siedemdziesiąt osiem z dwudziestego drugiego roku. Gołąbek, samiczka, znacznik. To jest, zaraz zobaczymy numer gołębia. pięćset dwadzieścia jeden, pięćset dwadzieścia jeden. Tak, to jest samica z krasa tak samo. Tak wygląda. Ta jest prawie już gotowa. Prawie spierzona. Bardzo ładna samica. Mocna, muskularna. Już prawie też widać przedostatnie lotko, jak pierzy. W tym roku też gołębie bardzo dobrze pokazały się na lidze Krzyśka Kłosa. Tam w jednym gołębniku bardzo dobrze leciała, myślę, samiczka. Wylatała z pięciu lotów dwa pięćdziesiąt koeficjent. Także super leciała. U mnie też samica jedna jest najlepsza w oddziale. E, aczkolwiek mówię, leciała tylko trzy loty i nie było jej dane poprawić wyniku, ale też ma fajny wynik. Także sezon jest udany. I ten gołąbek ma numer D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem pięćset dwadzieścia jeden. Samiczka. Następny gołąbek to jest, numer jego jest czternaście, to będzie samczyk niebieski. Mm, czternaście, czternaście.
Aha, też gołąb z Krasa. No, znacznik. Żółty. Tak wygląda. W tym roku nie było żadnego problemu z gołębiami, ze zdrowiem. Chowały się super. Tak wygląda ten gołąbek. O, już prawie gotowy jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ostatnie lotko się pierzy. Myślę, że to jest samczyk. Numer gołębia to jest D V zero dziewięć czterysta czterdzieści osiem, dwudziesty drugi rok. Numer gołębia to czternaście. Następny gołąbek, jeszcze piszczący, prawdopodobnie samiczka. To jest numer gołębia siedemset dziewięć na obronce Rowenta Bauera czterysta dwanaście i to jest z dwóch stron sto jeden. Myślę, że to będzie samiczka. Tak wygląda ten gołąbek, bardzo fajny gołąbek, jeszcze bardzo młody, a w dobrej kondycji. W tym roku nie było żadnych problemów z utrzymaniem gołębi. Tak wygląda. Następny gołąbek, na pewno samiczka, bardzo mocna. Numer gołębia to trzysta pięćdziesiąt cztery D V, dwudziesty drugi rok. trzysta pięćdziesiąt cztery. To jest też samica z Krasa. O, może i czarny znacznik. Bardzo mocna, jeszcze nie jest całkiem gotowa. Tak wygląda. Jasno nakrapiana. Jeszcze ma tu jedno pióro, ale tak. Jest bardzo fajnie. Bardzo ładna w ręce. Jeszcze trochę musi. Tydzień i będzie gotowa.
Jest tak samo z krasa gołąb. Większość tutaj właśnie jest z krasa i ze sto jeden w tej chwili. Następny gołąb. Samczyk. Sam kras. Przemieszczam. Nałożymy znacznik. Bardzo fajny gołąb. Tak wygląda, jasno nakrapiany. Gdzie samczyk? Co on tu ma? Też jeszcze dwa pióra do dopierzenia. Pokazuję z ręki gołębie, bo mówię, nie mam za bardzo czasu jeszcze na aukcję. A korzystając z tego, że przyjechałem do domu, no to mówię, parę gołąbków zaprezentuję. Tak wygląda. Gołąb z krasa i numer tego gołębia, znacznik ma niebieski, a numer gołąbka to D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty pierwszy rok, trzysta czterdzieści trzy. Kruki latają, trochę pomagają odstraszyć jastrzębia, aczkolwiek zaczął teraz już ostro zabierać się za gołębie, już gołębi nie wypuszczam. Następny gołąbek, samiczka. Założę żółty znacznik. To jest gołąbek, numer gołąbka D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem i numer jest trzysta dwadzieścia sześć. trzysta dwadzieścia sześć to jest kras razy sto jeden. Bardzo fajna samica. Ta już jeszcze trochę i już będzie gotowa. Tak wygląda. Trochę pstrego. Ta, która leciała tak super samica w tym roku, to jest właśnie niebieska pstra. De Klak. Fajnie.
Następny gołąbek, niebieska samiczka. Numer gołąbka D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem pięćset sześć. pięćset sześć. Tak. Kras razy zero dziewiętnaście. Janssen De Klak. Też myślę samiczka. Trochę dalej spierzona. Wygląda. Wszystkie mają właściwie jednakowe oczy. Nie ma tu jakiejś różnicy u nich. Wszystkie są podobne. Fajna samica. Też już przedostatnie lotko pierzeje. Ok. I jeszcze są tutaj dwa późniaki zupełne. Także to będzie samiczka na pewno. To będzie na pewno samiczka. Numer gołębia to jest dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem siedemset dziewiętnaście. siedemset dziewiętnaście. Tak, to też jest kras. To będzie samiczka. Bardzo fajnie odchowana. Kawał klopsa. Tak wygląda. I jeszcze jeden z gołąbków De Klak. Też leciutko nakrapiany. Na pewno samiczka. Tak wygląda. To jest bardzo późny gołąbek. Numer gołąbka to jest D V czterysta dwanaście, numer gołębia siedemset, siedemset sześć. siedemset sześć. Już zapisane. siedemset sześć. Tak, to jest kras razy sto jeden. Ok, deklaki wszystkie. I dwa gołąbki chcę zaprezentować. To są gnieździuchy. To są szymle, czy szpaki, jak kto woli. Tak wyglądają.
Brat lub siostra, bo nie wiem, jest albo piątym, albo dwudziestym lotnikiem oddziału w Lidze Polskich Gołębi. To jest dokładnie kojarzenie, to jest samczyk jest od Krzyśka Szkolnego, a samica jest od Dominika Palarskiego. Bardzo mocne dwa gołąbki. Numer gołąbka to jest D V, dwudziesty drugi rok i numer go, ym, dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem i numer gołębia jest sześćset dwadzieścia dziewięć. To będzie prawdopodobnie samczyk. I jeszcze jeden taki sam szpak tej samej pary. Z Pitbulla. Skitel przewija się. To będzie raczej samiczka. Tak wygląda. I numer gołąbka jest y, zero trzydzieści siedem, dwudziesty drugi rok. Y, numer jest dwadzieścia. To wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zakupów.